Ma być po polsku? Bo jak coś, to znam amerykański język. Witajcie, kochani, polski parking i polskie autostrady. Cudna sprawa. Słowo, którym się dzisiaj modlę, to słowo nie jest wesołe, mianowicie nie przyjedzie. Ta Janowa Ewangelia, pięknie opowiadająca o Bożym Narodzeniu, bo mówiąca o tajemnicy wcielenia, tak inna od tych synoptycznych, zawiera takie wstrząsające słowa. One jakoś w Boże Narodzenie też bardzo mocno do mnie dotarły. Wstrząsnęły mną, że Jan mówi, że słowo przyszło do swojej własności, a swoi go nie przyjęli. I oczywiście odrzucając jakieś tutaj... Emocje, czy jakieś tylko odczucia, czy uczucia, to jednak jest to dla, musi to być dla Boga wstrząsające, że przyszedł do swoich, a swoich go nie przyjęli. Bóg tak potężny jest tak słaby, że człowiek może go nie przyjąć. Przypomina mi się objawienia, mi się objawienia z Parlemoniale, kiedy Pan Jezus objawił się św. Małgorzacie Maria Lakok, w XVII wieku i mówił tak, oto serce, które tak bardzo ludzi ukochało, a które otrzymuje od wielu, nawet od tych szczególnie umiłowanych, tylko oziębłość, obojętność i niewdzięczność. I dalej Jezus mówi za nic bym sobie poczytał całą moją mękę, gdyby ludzie choć trochę miłości, choć trochę miłości mi okazali. Wiecie, to, to jest kolejna wstrząsająca rzecz, że Bóg jest takim żebrakiem, i Bóg nie mówi, że, że gdyby ludzie mnie przyjęli, czy gdyby ludzie mnie zaakceptowali, gdyby ludzie mnie uwielbiali, nie. Bóg mówi, gdyby ludzie choć trochę miłości mi okazali, choć trochę, choć trochę. Święty Małgorzacie Maria, akog Jezus też mówi, że kiedy wisiał na krzyżu i wołał pragnę, to nie prosił o wodę. Jezus nie prosił o wodę. Jezus. Mówi, że prosił o to, żeby ludzie go kochali. Jezus prosił o, o miłość. Jezus żebrał o miłość. Bóg, który jest tak potężny, a jest tak słaby, że musi żebrać o miłość człowieka. Choć trochę tej miłości. Nie. Dlatego dzisiaj, kiedy modlimy się tym słowem, nie przyjęli, niech ono nie będzie naszym. Niech ono będzie modlitwą za tych, którzy. Nie przyjęli Jezusa, ale niech nie będzie naszym. I niech na drodze do przyjęcia Słowa, które przychodzi do nas jako do swoich, jako do swoich niech nas błogosławi i prowadzi Bóg Wszechmogący, Ojciec i Syn i Duch Święty. Amen. A na koniec. Mam nadzieję, że oglądacie nasze e, świąteczne pogadanki z Michałem Leganem jeszcze z Betlejem. Jeżeli nie, to łatwo je znaleźć w opisie link do całej serii. Do zobaczenia i.